11 powodów, dla których przeprowadziłem się do Hiszpanii i dlaczego właśnie Costa del Sol. Zapraszam. Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Darek Nowak, jestem agentem w polskim biurze nieruchomości Casa Ideal Marbella i w tym filmie chciałbym podzielić się z Wami osobistymi powodami, dla których postanowiłem spakować manatki i razem ze swoją rodziną przenieść się do Hiszpanii. Powód numer 1: słońce. Myślę, że to nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, że taki akurat powód. Natomiast słuchajcie, no to słońce tutaj jest naprawdę jakieś czarujące. Już nie będziemy się kłócić, czy tutaj jest 320 słonecznych dni w roku, czy 335, czy 328, czy 315. Nie ma to tak naprawdę większego znaczenia. Ja powiem Wam, że mam takie wrażenie, że tutaj słońce jest cały czas tak naprawdę. Bo nawet jeżeli zdarzają się dni, w których pada deszcz, szczególnie w tych okresach, w tych miesiącach zimowych, powiedzmy od listopada do stycznia, to mimo to 2 dni popada, trzeciego dnia już to słoneczko gdzieś zza chmur sobie wystaje, a czwartego dnia praktycznie jest pełne słońce i jest naprawdę fajnie. Temperatura rzadko kiedy spada poniżej 15 stopni. Jak już jest w okolicach 15, to już faktycznie możemy powiedzieć, że jest zimno i miejscowi chodzą czasami nawet w kurtkach. <laughs> Natomiast powiem Wam tak całkiem szczerze, że będąc tutaj na miejscu, odczuwalna temperatura, tak jak na przykład dzisiaj, jesteśmy, jak ja to nagrywam, jest luty, jest 16 stopni według temperatury na iPhone'ie. Natomiast jak dla mnie odczuwalna temperatura jest dużo wyższa, jestem praktycznie, mam podwinięte rękawki. Jest naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie. Jeżeli miałbym to porównać do jakiejś pogody w Polsce, to powiedziałbym, że taka późna wiosna, wczesne lato. I to jest naprawdę świetna temperatura do życia i co przekłada się też na ludzi, którzy tutaj są, o czym w następnym punkcie. No właśnie, powód numer 2, uśmiechnięci i nieściśnieniowani ludzie. I powiem Wam, że to szczególnie jest bardzo fajnie widać po naszych klientach, którzy przyjeżdżają tutaj często tylko na 3-4 dni, tydzień, po to, żeby kupić nieruchomość tutaj na Costa del Sol. I ten pierwszy dzień, pierwszy, drugi, to jeszcze widać takie napięcie, jeszcze często żyją sprawami z Polski, no co oczywiste. Czasami denerwują się, dlaczego tak długo trwa lunch, dlaczego tak siedzimy, dlaczego tyle czasu i tak dalej, przecież tu trzeba inwestycje oglądać w ogóle. Natomiast trzeci, czwarty dzień to już naprawdę jest taki, że już każdy jest wyluzowany i już wie, o co chodzi i słońce zrobiło swoje. I co ciekawe, powiem Wam, że to nie widać tylko po, że to nie widać tylko po miejscowych, po Hiszpanach, którzy często gęsto tutaj obsługują turystów, czy Czy pracują jako kelnerzy, kelnerki, co swoją drogą też jest bardzo, bardzo ciekawe, że kelner z kelnerką potrafią do siebie się nawzajem uśmiechać w trakcie pracy, żartować, wymieniać jakieś uściski, uśmiechy i to powoduje, że ta ogólna atmosfera w knajpie też jest bardzo fajna. Natomiast szczególnie to widać po innych narodowościach, bo musicie wiedzieć, że tutaj na Costa del Sol bardzo dużą siłą zakupową są i swoje drugie domy tak naprawdę. Często gęsto mają Brytyjczycy, Skandynawowie, Niemcy, Francuzi, Benelux. No i jakby co by nie mówić o Skandynawach, no to nie słyną oni z południowego temperamentu, żeby powiedzieć delikatnie. Natomiast tutaj faktycznie widać, że jest ten luz, jest ten uśmiech, nawet czasami jak gdzieś tam w sklepie wózkami się szturchniemy z jakąś starszą panią z Wielkiej Brytanii, to jest uśmiech i nie ma takiego niepotrzebnego napięcia, które gdzieś tam panuje. Powiem wam anegdotę, ostatnio byłem w sklepie, robiłem zakupy i gdzieś się zagapiłem i przez przypadek szturchnąłem łokciem butelkę z winem, która spadła i się stłukła. No i oczywiście zrobiło mi się głupio, zacząłem przepraszać, powiedziałem, że zapłacę za tą butelkę i tak dalej, i tak dalej. I to mi tak też bardzo mocno uzmysłowiło to podejście tych ludzi tutaj na miejscu, że pani ekspedientka w sklepie w ogóle powiedziała, że nie ma mowy, ona na spokojnie zaczęła mnie tutaj po ramieniu klepać, żebym się nie przejmował, że żadnych pieniędzy ona nie przyjmie. Podszedłem do drugiej pani, która wzięła się za sprzątanie tego wina, ona też do mnie uśmiechnięta, i to jest taki, wiecie, to jest taki szczery uśmiech, którego nie wyćwiczysz i który naprawdę tobie każe sądzić, że ci ludzie naprawdę luz, no zbiłem butelkę, zdarza się, no część życia, tak, nic się wielkiego nie stało i z uśmiechem można do tego tematu podejść. Wyobrażam sobie, jaka by była reakcja ekspedientki w Polsce, gdybym coś takiego zrobił. Myślę, że krzywe spojrzenie to by było co najmniej. <laughs> Powód numer 3, i to jest bardzo ważny powód, to jest poczucie bycia u siebie. I to jest spowodowane tym, że faktycznie tutaj musicie wiedzieć, że Costa del Sol jest wybrzeżem, które jest bardzo mocno internacjonalne. Jest wiele narodowości i faktycznie jest to bardzo fajnie widoczne w tym, jak poukładane jest tutaj życie. Nie zdarzyło mi się, ani nawet nie słyszałem o żadnym takim przypadku, żeby policja, która na przykład zatrzymuje samochód do kontroli, żeby były jakieś takie, wiecie, niewypowiedziane pretensje do obcokrajowców. Wszyscy chyba zdają sobie sprawę z tego, że Hiszpanie są tu gospodarzami i mówimy w języku hiszpańskim i jakby wszystko, co chcemy załatwić, jest po hiszpańsku i w hiszpańskim stylu, <laughs> nazwijmy to. Natomiast faktycznie oni nie dają tego odczuć i nikt tutaj nie daje odczuć, że tutaj ktoś jest niemile widziany. Poczucie bycia u siebie To jest coś, co mi tak naprawdę towarzyszy już od drugiego albo trzeciego dnia, kiedy tu przyjechałem. I to jest też coś, co potwierdzają nawet nasi klienci, którzy tu przyjeżdżają, że jakoś tak jakbym tu pasował od zawsze. Więc to jest naprawdę, naprawdę świetne. Powód numer 4. Jedzenie. I oczywiście być może to dla osoby, która mieszka w Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu, w Gdańsku, może to nie będzie zaskoczenie, natomiast jeżeli sobie pomyślimy o jakichś takich miejscowościach, destynacjach, które są bardzo mocno turystyczne, to stosunkowo rzadko zdarza się sytuacja, w której mamy tak szeroki wybór jedzenia w restauracjach. Mam na myśli to, że kiedy mamy ochotę, to możemy sobie pójść na sushi, kiedy mamy ochotę, to możemy pójść sobie na kebaba, na kuchnię amerykańską, kuchnia włoska, bardzo dużo jest świetnych włoskich knajp tutaj. Oczywiście tradycyjne kuchnie hiszpańskie, oczywiście churrosy, oczywiście te wszystkie takie, powiedzmy, bardzo, bardzo tradycyjne hiszpańskie dania. Natomiast nawet jak mam ochotę zjeść pad thaia, to idę na pad thaia i jakby to spektrum i ta szerokość tej kuchni powoduje, że naprawdę kiedy mamy ochotę, to możemy sobie zjeść, co nam do głowy przyjdzie. I tak jak powiedziałem wcześniej, dla warszawiaka czy dla gdańszczanina nie ma to większego, to nie jest zaskoczenie, tak? Natomiast jeżeli myślimy o kierunku wakacyjnym, to faktycznie to bogactwo lokalnej kuchni i nie tylko lokalnej, bogactwo kuchni z całego świata jest naprawdę bardzo fajnie tutaj odczuwalne. Kolejny powód, powód numer 5, plaże. Są osoby, które wolą mieć plaże piaszczyste, czy są osoby, które wolą mieć plaże kamieniste. A to, co jest tutaj świetne, to jest to, że nie musimy wybierać. To znaczy, jak mamy ochotę mieć plażę kamienistą, tak jak w Grecji, to wsiadamy w samochód, 10 minut jesteśmy na plaży kamienistej. Jak mamy ochotę mieć plażę piaszczystą, piękne parasole, siedzieć na plaży. Co ciekawe, plaże w Hiszpanii są w pełni publiczne, więc nie ma sytuacji takiej jak na przykład w Egipcie, że do jakiegoś danego hotelu należy skrawek plaży i osoby z zewnątrz nie mają tam wstępu. Tutaj każdy ma wstęp na plażę i są leżaczki, więc można sobie fajnie z tego skorzystać. Przy okazji nieopodal jest knajpa, do której można sobie pójść, zamówić coś i zjeść czy wypić, więc to jest naprawdę fajne. Ale tak jak powiedziałem, kiedy mamy ochotę, to możemy sobie iść na plażę kamienistą, kiedy nie, to na piaszczystą. Jak mamy ochotę sobie pospacerować wzdłuż plaży, to są piękne deptaki zrobione, czy ścieżki rowerowe, które prowadzą właśnie wzdłuż wybrzeża i jest naprawdę świetny klimat. Nawet jest plaża nudystów, więc tak naprawdę każdy tutaj znajdzie coś dla siebie.
Powód numer 6. Już tutaj dochodzimy do konkretów, to znaczy szybko rosnący rynek nieruchomości. I podam Wam, kochani, jedną statystykę, którą znalazłem, przygotowując się do nagrania. To jest na przestrzeni lat ilość transakcji, które odbywały się, mam na myśli transakcji, to mam na myśli konkretnych aktów notarialnych, nie umów, które zostały zawierane z deweloperami z rynku pierwotnego, których tutaj jest większość, zdecydowana większość transakcji, które my robimy, 95% transakcji, to są transakcje na rynku pierwotnym. Statystyka dotyczy stricte aktów notarialnych, które się odbywały w takim rejonie Marbella, Estepona, Benahavis, takim powiedzmy trójkącie na zachód od Marbelli. I słuchajcie, 2020 rok 5536 transakcji. 2021 rok 8624. 2022 rok 10 288 transakcji. W 2 lata dwukrotny wzrost ilości transakcji. Można powiedzieć, że tak naprawdę na rynku wtórnym, bo tutaj nie jest uwzględniony, tak jak powiedziałem wcześniej, rynek pierwotny, bo aktów notarialnych z transakcji, z umów podpisanych z deweloperami, no siłą rzeczy jeszcze nie ma. Nie znalazłem, jak wygląda statystyka za rok 2023, natomiast domyślam się, że na pewno inny sufit został przebity, więc ta ilość transakcji, i to jest coś, co nawet my obserwujemy u nas w biurze, że ilość osób, które się do nas zgłaszają, które chcą zakupić nieruchomość na Costa del Sol, których najczęściej jest to w celach inwestycyjnych plus opcją przyjeżdżania kilka razy do roku i mieszkania, to naprawdę ilość tych klientów, ilość transakcji, którą obserwujemy, jest gigantyczna. Musicie wiedzieć, że tutaj deweloperzy podnoszą cały cennik co 5, 7, 10 transakcji, w zależności od tego, jaka inwestycja, jaki deweloper. Co to oznacza? To oznacza, że w przypadku, kiedy deweloper zrealizuje na przykład 5 transakcji, to ceny wszystkich mieszkań idą do góry. Są inwestycje, gdzie cenniki aktualizowane są co tydzień, co dwa, co trzy. I ilość pracy, którą mamy faktycznie w biurze naszym tutaj w Casa Ideal, jest gigantyczna. Natomiast myślę, że przyjdzie jeszcze czas na to, żeby opowiedzieć o tym, jak my tutaj działamy i co my robimy dla swoich klientów, dlaczego mamy ich tak dużo. Kolejny powód związany z rynkiem nieruchomości, uregulowanie zawodu pośrednika. Mam na myśli to, że rynek tutaj jest faktycznie w standardach zachodnich. To, co w Polsce mi się bardzo nie podoba i myślę, że wielu agentom nieruchomości się nie podoba. Jako agent nieruchomości w Polsce bardzo dużo czasu poświęcamy na to, żeby dyskutować na temat udowadniania swojej własnej przydatności dla klienta, która naprawdę jest często gęsto nieoceniona. Nawet dla klienta kupującego, kiedy potrzeba przeprowadzić negocjacje, zabezpieczyć umowy itd., itd. Natomiast w pierwszym momencie klienci tego do końca nie widzą i dużo czasu trzeba poświęcić na to, żeby klientowi wytłumaczyć, dlaczego nasza praca jest tak cenna i dlaczego warto jest nam zapłacić. Natomiast tutaj jest to ucywilizowane i tutaj zasadą jest taką, że wynagrodzenie agenta nieruchomości pokrywa strona sprzedająca. I kropka. I jak jest cena mieszkania podana w ogłoszeniu, to to jest cena dla klienta kupującego, to jest cena którą on za to mieszkanie zapłaci. Oczywiście dodatkowo są podatki i inne opłaty okołotransakcyjne, natomiast tutaj już żadnych kosztów związanych z prowizją czy z wynagrodzeniem pośrednika nie ma. I to jest bardzo duży komfort dla mnie, dla nas jako dla agentów nieruchomości, że nie musimy prowadzić bezsensownych rozmów na temat tego, dlaczego nie jestem wielbłądem. Tak to funkcjonuje w całym zachodnim, w całym cywilizowanym świecie i myślę, że w tą samą stronę prędzej czy później pójdzie też polski rynek nieruchomości. Powód numer 8. Żyjąc lokalnie, robisz biznes międzynarodowy. To też jest bardzo fajne, szczególnie dla mnie, jako dla osoby, która dużą część swojej edukacji poświęciła na języki, na język angielski w szczególności. Swego czasu studiowałem w Warszawie, ale na amerykańskiej szkole, gdzie zajęcia były prowadzone po angielsku. I przez dłuższy okres tak naprawdę mojej kariery miałem poczucie, że ten angielski nie jest wykorzystywany. W tym momencie praktycznie wszystkie rozmowy, które prowadzimy z deweloperami tutaj na miejscu, odbywają się w języku angielskim. Z tego powodu, że w biurach deweloperów właśnie, czy w biurach sprzedaży, bo tutaj też trzeba rozróżnić, że deweloperzy w Hiszpanii zajmują się budowaniem, a komercjalizacją inwestycji są do tego oddzielne dedykowane firmy, natomiast jeszcze myślę, że będzie o tym czas powiedzieć. Natomiast osoby właśnie z tych biur sprzedaży, z tych firm oddelegowanych do sprzedaży inwestycji, to często gęsto są osoby z Estonii, z Rosji, z Wielkiej Brytanii, też Hiszpanie. Natomiast tutaj jest bardzo międzynarodowe towarzystwo i wszystkie sprawy, które załatwiamy, załatwiamy w języku angielskim i to jest całkowicie naturalne. I masz się takie poczucie, że te kontakty międzynarodowe się łapie, mimo tego, że żyjemy lokalnie. To jest naprawdę świetna rzecz. Powód numer 9, zbliżamy się już powoli do końca, kochani, to jest piękne nieruchomości. Naprawdę mamy tutaj piękne projekty, tutaj deweloperzy duży nacisk kładą na przygotowanie tych wizualizacji i tej oferty w taki sposób, żeby ona jak najbardziej oddawała rzeczywistość. Co jest zrozumiałe, ponieważ większość nieruchomości tutaj sprzedaje się na etapie off-plan albo na etapie, kiedy jeszcze nawet nie ma często dziury w ziemi, albo dopiero rozpoczęła się budowa. I to jest całkowicie normalne, że do oddania nieruchomości, do oddania inwestycji został rok, półtorej, dwa, a już mieszkań praktycznie nie ma. Praktycznie standardem jest to, że te inwestycje mają basen, często dwa baseny, jeden dla dzieci, drugi dla dorosłych, siłownię, coworking, social club, gdzie możemy sobie zorganizować imprezę albo grilla ze znajomymi i niekoniecznie musimy zapraszać znajomych do domu. To są takie rzeczy, które są w ramach projektu i w ramach tej zamkniętej community. Wszystkie projekty, które tutaj w tym momencie są budowane i które my polecamy swoim klientom, to są projekty na zamkniętych osiedlach. Natomiast te zamknięte osiedla naprawdę oferują bardzo dużo atrakcji i bardzo dużo takich udogodnień, których na co dzień po prostu korzystamy. Bo ta siłownia przysłowiowa powoduje to, że nie musimy wsiadać w samochód i jechać przez 10 czy 15 minut na siłownię, tylko możemy sobie zejść, zjechać windą i mamy siłownię na miejscu, co jest naprawdę świetnym rozwiązaniem i tu jest właśnie pod tym kątem te inwestycje pomyślane, żeby to było pod ludzi, żeby było pod życie, a przy okazji naprawdę są często bardzo piękne i takie cieszące po prostu oko. Powód numer 10. Międzynarodowe szkoły. To jest powód, który jest szczególnie istotny dla rodziców, tak jak ja jestem rodzicem, tak myślę, że dla Was, jeżeli jesteście rodzicami i macie dzieci w wieku szkolnym, to jest to szczególnie istotne, jeżeli myślicie o tym, żeby zrobić tutaj relokację albo czasową, albo stałą, to te międzynarodowe szkoły naprawdę to jest bardzo ważna sprawa. Mamy tutaj wiele szkół brytyjskich, duńskich, też francuskich, niemieckich, hiszpańskich oczywiście, natomiast pojawiła też się 2 lata temu szkoła, nowa szkoła otwarta amerykańska. I słuchajcie, sytuacja, w której moja córka, kiedy będzie miała 10 lat, będzie mówić po angielsku, hiszpańsku, francusku i polsku, czyli będzie miała 4 języki, to jest dla mnie absolutnie doskonała sytuacja. I już pomijając nawet kwestię języków, to jest to, że ona też będzie miała znajomych, bo wiecie, tutaj jak są szkoły międzynarodowe, no to ktoś jest z Wielkiej Brytanii, ktoś jest z Ameryki, ktoś jest z Francji, ktoś jest z Maroka. I to takie międzynarodowe towarzystwo powoduje, że dziecko, które dorasta w takim środowisku, jest dużo bardziej otwarte, dużo bardziej rozumie świat, ma znajomych właśnie rozsianych po całym świecie, mówi w kilku językach i uważam, że to jest taka przewaga, którą jest bardzo ciężko wypracować na jakichkolwiek zajęciach dodatkowych. Jeżeli byśmy byli, nie wiem, mieszkamy w Warszawie i chcemy zapisać dziecko na dodatkowe zajęcia, to jest to po prostu coś, co jest ciężko do zrealizowania. Natomiast w momencie, kiedy dziecko się obraca w takim środowisku i zajęcia w szkole prowadzone są w różnych językach i koleżanki i koledzy mówią w różnych językach, to to jest tak rozwijające dla dziecka, że to jest, uważam, gigantyczna i bardzo ważna sprawa i to jest jeden z tak naprawdę, mimo tego, że mówię o nim prawie na końcu, to uważam, że to jest jeden z najważniejszych powodów, dla których tak naprawdę podjęliśmy z żoną decyzję o tym, żeby się tutaj przenieść. I powód numer 11, ostatni, moi drodzy, bardzo osobisty, ale muszę o nim powiedzieć, to jest uśmiech i zadowolenie na twarzy dziecka, którą widzi się każdego dnia. I to jest, słuchajcie, absolutnie rzecz, której się nie da kupić, nie da wycenić, nie da wyliczyć. I to są też te momenty, kiedy wiecie, kiedy jest godzina 20, 20:30, my sobie jeszcze siedzimy na plaży i bawimy się i dziecko nie chce do domu wracać, po prostu ona tak lubi plażę, tak lubi sobie siedzieć i bawić się kamyczkami, łowić ryby przysłowiowe, tak, jakimś patykiem. I przede wszystkim kwestia tego, że naprawdę większość czasu spędza się na dworzu, w przeciwieństwie do tego, jak to ma miejsce w Polsce, że większość siedzi w domu. Tutaj naprawdę wiele czasu spędzamy na dworzu, bo w sytuacji, kiedy mamy taką pogodę, nawet w lutym, nawet w styczniu, po prostu szkoda tracić czasu i warto sobie w tym czasie pójść na spacer, pójść na plażę, czy cokolwiek innego porobić. Jeszcze jeden powód bonusowy, bo zapomniałem o tym powiedzieć.
To jest kwestia infrastruktury, która faktycznie jest stworzona pod kątem tutaj życia. To naprawdę jest co robić. Mamy pola golfowe, mamy plażę, możemy sobie pójść w góry i pospacerować, ponieważ wybrzeże jest między morzem a górami, w związku z czym są szlaki, możemy sobie pójść i pójść w góry, pospacerować. Jak mamy ochotę, to w ciągu półtorej godziny wsiadamy w samochód i jesteśmy na Sierra Nevada, gdzie leży śnieg i możemy sobie jeździć na nartach. Mamy Gibraltar, mamy Malagę. Malaga jest jednym z najbardziej napływowych miast w Europie w tym momencie i jest jednym z miast o największym potencjale wzrostu wartości nieruchomości. Zresztą tutaj jak całe to wybrzeże, więc naprawdę pod kątem infrastrukturalnym, pod kątem możliwości, jakie tutaj są na Costa del Sol, ile tu jest opcji, ile tu jest możliwości spędzania fajnego czasu, czy samemu, czy z rodziną, czy ze znajomymi. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. W związku z tym, że to był pierwszy odcinek na YouTube, mam nadzieję, że Wam się go podobał, miło się oglądało. Każda subskrypcja i łapka w górę będzie mile widziana, ponieważ będzie to dla mnie sygnał, że okej, rób to dalej. Generalnie, jeżeli chodzi o ideę i wizję tego kanału, to będzie to kanał, który będzie poświęcony z jednej strony oczywiście nieruchomościom na Costa del Sol, w Marbelli i okolicach. Będziemy dużo rozmawiać o rynku nieruchomości, o inwestycjach, pokażę Wam konkretne inwestycje, jak one tu wyglądają. Natomiast też oprócz nieruchomości chcę, żeby to był kanał, na którym będę pokazywał po prostu, jak się tutaj żyje na miejscu, co można ciekawego zrobić, co można ciekawego zjeść. Będziemy próbować różnych fajnych, ciekawych dań. Będziemy się uczyć grać w golfa, będziemy grać w padla, będziemy spacerować po Esteponie, po La Cala de Mijas, po Fuengiroli. Odkryjemy te miasta, które tak naprawdę leżą między Malagą a Gibraltarem. Więc to wszystko będzie na kanale i chciałbym, żeby ten kanał, taką moją wizją jest to, żeby ten kanał był dla Was oknem na Costa del Sol, oknem na Hiszpanię, żebyście w momencie, kiedy będziecie podejmować decyzję o zakupie nieruchomości tutaj, żebyście po prostu podjęli bardzo świadomą decyzję dotyczącą tego, jak się tutaj żyje, na co można liczyć i jak to tu wygląda już na miejscu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda praca agenta od kuchni, to zapraszam, link do mojego Instagrama znajduje się w opisie tego filmu. Jeszcze raz bardzo dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia już wkrótce.